Witam serdecznie, przemyślałem tą sprawę giveawaya, tego co był na ostatnim filmie, co go dodałem, potem powiedziałem, że okej, 3 dni jeszcze sobie daję na to, żeby to przemyśleć. No i zmieniłem już nawet datę i macie do wygrania Marble Fade'a w stanie Factory New za 19 tysięcy złotych, a czyli to jest jego wartość. I jest dostępny od jutra, czyli od soboty, od godziny 12. Prawdopodobnie wtedy też się film pojawi, ale to najwyżej jeszcze na nim skomunikuję. Będzie oczywiście cały czas do wygrania jest, znaczy do wygrania Blue Phosphor, Factory New, Omega Minimal Wear za 8 i Slaughter za 3,5, a Marble Fade'a, ale Paracorda wygrał Bobo Mike, który też do mnie napisał, ale powiedział, że nie dało się niestety go wypłacić, w sensie nie mieli go na stanie i on go finalnie przepierdolił, to znaczy próbował coś tam przyszpącić za kwotę tego Marble Fade'a, ale niestety nie udało mu się to. W każdym razie już mamy trzech zwycięzców, a na Blue Phosphorze, czyli na itemie dodanym, albo dobra, sprawdźmy tego Nomadę w sumie, bo to będzie bardziej ciekawszy benchmark. I na tej Nomadzie jest, halo, witamy serdecznie, czy jest opcja to odświeżyć? 508 uczestników. O, i mamy takiego żylaściaka na przykład i to jest pan Mr. Bobby. No i pozdrawiam całe te grono tutaj. A ja dzisiaj bym chciał upolować mniej więcej tego Blue Phosphora, tylko pewnie kurde go nawet nie znajdę. Muszę go jakoś wyszukać w ogóle w tym całym zestawie. Nie pamiętam, skąd on mi wypadł, bo potem go przez przypadek sprzedałem. Nie wiem, czy pamiętacie. I zamiast go wypłacić, to się go pozbyłem. A nie ma czegoś takiego, jak żeby w Case Battle na przykład wyszukać item, jaki się chce? Nie, nie ma czegoś takiego. Kurde, będę musiał was prosić o pomoc. Dajcie w komentarzu proszę skrzynkę, która zawiera Blue Phosphor, bo naprawdę jej nie mogę znaleźć. Na pewno to jest coś, co już do tej pory otwierałem i coś, co na początku otwierałem i to wyglądałoby, jakby to była ta babuszka, nie? Ale no w babuszce nie ma. Dobra, lecimy na Case Battleki. Są jakieś tutaj dostępne jakieś żylaściaki, czy tak nie bardzo? Tu jest za 700, o, za 5200, ale to Adixon tu widzę gra, widzę kolegę, widzę. No i tak, zespół solo. Solo w underdogu, czyli dzisiaj będziemy pewnie bazowali na stracie. Solo na czterech w underdogu i może być publik, bo to bez znaczenia. Damy sobie tryba Jokersona, tylko że wtedy będzie drogo. A w sumie jakby tak zaznaczyć te cztery po prostu. Jest za 5400, można spróbować, ale wtedy na trzech? Dobra, na trzech. Ja dawno nie robiłem tu w ogóle bitew na więcej niż dwie osoby, to znaczy system 2 na 2 to nadal się opierał na 50 na 50, a teraz przechodzę na 33%, więc może lepiej powolutku. No, wiadomo, że w underdogu zajebiście. Może to przyciszę leciutko. Ja już dwie kosy w stanie Factory New Fade'y oczywiście. Widzę, że fade'y się ciągną do mnie. No nie ma szans, to już jest porażka. Musiałby wypaść jakiś Royal. Ale to. Dobra, jeszcze raz. Tylko że wtedy nie takie randomowe skrzynki, te bym usunął. Taxi Jokera bym na pewno dodał, bo był spoko, ale jakiś inny ham. Quantum. Jeden Quantum i wtedy jeszcze jakiś Joker by się tu nadał. Tylko że Jokera można dać. A kto to jest kurwa ta Kajrenka? Jezu, co ja tu naklikałem? Kajrika, Kajrika Joker, Kajrika Joker. No dobra, nadal na trzech. Jakaś dziwna skrzynka, ale tej nowej, tej na samym końcu nie otwierałem nawet. O, przynajmniej teraz zaczęło normalnie.
Fajna skrzynka za 1400, pozdrawiam. Dla kogo jak nie dla mnie? Dla kogo jak nie dla mnie? Nie ma problemu, nie ma problemu. Usuwamy po prostu tą skrzynkę twórcy jakiegoś tam, nie znam tego. Spróbujemy te flipy dodać. Jeszcze jeden flip, ale albo nawet dwa na tym jokerze całym. To wezmę jeszcze trochę mniej, żeby tu aż tyle nie wydać. Chociaż kurwa. Dobra, mniej więcej coś takiego. No, ile można przegrywać bitewę 1 na 3? To już będzie trzecia bitwa. Zaczęło ok. No jak ja mam szansę tak naprawdę przy takim czymś? No nie, ja idę chyba na skrzynki teraz. Już mam dość bitew. Ja chyba muszę od tego odpocząć. Jestem dymany. No i flipik oczywiście najlepszy gdzie? U DMG Polanda, no. O tak. Naprawdę nieźle poszło. Czy da się to zaznaczyć? Nie, nie da się, nie da się. Trzeba samemu klikać te jokery. I ta skrzynka za 33 zł to jest skrzynka za 3000 prawie. Czy była jakaś inna jeszcze? Nie, no to była ta. Dobra, jednak wracam na bitwy, ale już nie popełnię tego samego błędu. Wezmę 2 na 2. To co sprawdzało się wczoraj. 2 na 2, 4, underdog musi w końcu wejść, publik i zobaczymy, czy Borrow. Znaczy ten Borrow to się nawet całkiem dobrze sprawdza, tylko kurde, no musi strzelać, musi strzelać. Zróbmy może te Give Me Joker, wezmę 5 tego gówna. Snake Jokery, o tego nie patrzyłem chyba i tego też nie patrzyłem. Co to są za skrzynki? Jakieś inne. Były takie zawsze? Dobra, jeszcze te. Będzie 67 tysięcy bitwa teoretycznie, ale zrobimy ją za... No kurde, no za dychę, no przecież nie powinno to nie wpaść. Wczoraj robiłem bitwy nawet i za 20 i 2 na 2 przecież były. O, super. Fajnie, że zacząć od Ursusa. O, tak, pięknie i szkieletony po prawej stronie. Coś tam nadrobione. Ale obecnie wynik z przewagą 4 do tyłu. Dawaj nitro. <laughs> Aj, może być. 13, 12, 11. No dobra, może być. Może być. Byle żeby po prostu... Teraz są skrzynki po 7 teoretycznie. No to tu one nie dały.
Okej. Jeżeli to jest za 7, to znaczy, że coś minimum za 15 powinno być. Za 27. No solidna przewaga na razie, ale to jest kurwa, to jest... Wszystko to jest tak losowe jebane, że to wszystko... Jeszcze ostatnia skrzynka może wszystkich wydymać. Na razie wygląda zacnie. Co to jest za skrzynka? Ta sama, czyli też ze 3 dychy. Więcej. A nie. Okej. Phase 1 może być. Kurwa, dobrze leci. Dobrze leci. 30. 31. Dobrze leci. Jest nawet idealne, idealnie. Tu nie ma co wypaść, żeby było... A nie, jest co wypaść, bo widzę tu emeraldy. To są... Safajery. Dobra, to są safajery, może być. Imperial Plate to tam syf. No i ostatnia to już nie ma szans chyba. Jestem ciekawy, ile tu wygrałem przy tym, jak dałem przecież... Borrow na 85% był. No, 16 300 za bitwę za dychę, czyli tylko szóstka do przodu. A wartość bitwy było 67. Ja, gdybym... No nie miałbym nawet 67, ale wtedy można było 109 tu kurwa <laughs> wygrać. Czy są rzeczy, które są dla was interesujące? Tak teraz patrzę. W ogóle tak się spytam właściwie, czy was interesują guty na rozdawaniu prezentów? Bo ja się tak z gutami zawsze wstrzymywałem. Dla mnie to jest syf, a nie typ noża. Wiecie, jakie są moje ulubione, ale też z drugiej strony nie wszystko to, co mi się podoba, też musi się wam podobać i odwrotnie, nie? To znaczy, jeżeli chcecie na przykład coś konkretnego w giveawayu, to dajcie znać. Jak będę miał taki item gdzieś tu wypadnie, to zawsze będę mógł go zostawić. Czy to będzie field tested, minimal, czy factory new, to bez znaczenia, po prostu dajcie mi znać, a ja wtedy będę mógł to sprawdzić. Ale też patrząc jeszcze z trzeciej strony, jakby moneta miała trzy strony, no to teoretycznie zawsze wybieram takie itemy, które przyszłościowo będą drożeć. No bo teraz jak sobie tak zobaczę, momencik, sprzedam takie klocki, co mi wyskoczyły. No to na przykład takie motylki zawsze będą drożeć, a czy przynajmniej dopóki nie wydadzą nowej skrzynki z motylkami tymi samymi. Omegi tak samo, one są OG, Blue Phosphor jest z bardzo dawnej już kolekcji, w sumie ona ma chyba z 4 lata. No i Sloterek Nomad, no to akurat chyba jako jeden taki nieprzemyślany skin w tym wszystkim, ale tak ogólnie to można powiedzieć, że byłbym zadowolony. Zróbmy teraz bitwę. Chciałbym raczej, żeby to był laściak, ale zrobimy go mocnego, czyli zrobimy tak, że za 16 jebniemy też w zespole 2 na 2 bez żadnego kurwa underdoga, ale pewnie będą tu z pożyczkami, tylko że nie będzie to duża pożyczka, bo zagramy coś konkretnego. Nie wiem, czy kojarzycie tą skrzynkę Kingdom Joker, jakoś z dwa filmy temu mniej więcej ona zajebiście oddawała, więc zmiksujemy ją z tym, to z Gold Era. Czyli damy 5 takich i mniej więcej 5 takich, czyli to wyjdzie 44, ale zaraz zmniejszymy to do 16. O, coś mniej więcej. Nawet idealnie. Więc jakby się to udało jebnąć, to raczej powinienem być na plusie dzisiaj. A jeżeli się nie uda, no to raczej widać jaki minus. O! Blue Phosphor z tego leci.
Z Gold Era Choker. To już nieważne, już nie musicie pisać. Już będę wiedział. Shit, ale teraz się tego nie wygrać nie będzie dało zaraz. Kurwa. Jest. No na razie taki... Patrząc na te kwoty, to raczej takie remisowa sytuacja, ale teraz pewnie będzie gorsza. To samo. Nic to nie zmieniło niestety przez to. Kurde, tak jakby... Coś takiego właśnie, taka sytuacja powinna nastąpić. To jest dobra skrzynia. Czyli to jest ze 3 dychy co najmniej. 31. Kingdom Joker, no to są te skrzynki. Zapomniałem przecież, że tutaj lecą tylko że itemy po 31. Czyli tu jest 30 na 100%, są nawet dwa Sapphire, Emeraldy, to nie ma znaczenia już wtedy. 31, pięknie. I teraz jeszcze jeden dla pewności. Ja pierdolę. No to jest plus 60, czyli to będzie 100, 120 do 60 mniej więcej będzie. O, nawet to droższe. 125 do 110, no. Wygrałem. Nie ma fizycznej możliwości tego przegrać przy takim układzie. O kurwa. Już myślałem, że coś tu się odjebało. To nie był underdog. Całą bitwę komentowałem tak, jakbym ją wygrywał. I ja pierdolę. Nie, dobra, idę spać. Idę spać, dla mnie to już dzisiaj tyle, nie? Jeżeli chcecie wygrywać te wszystkie giveawaye i tak dalej, mieć 20% więcej przy każdym doładowaniu i 4 zł od razu po wpisaniu, no to kod DMG w tym miejscu i no a nuż się uda. Trzymajcie się i elo.